Sektor ochrony zdrowia musi przechodzić na zieloną ścieżkę i docelowo myślę, że nie ma innego planu, natomiast droga, jak to zwykle bywa, jest długa i wyboista. Opublikowane w dwa tysiące dwudziestym roku dane wskazują na to, że zielone szpitale to są szpitale, które zmniejszają koszty operacyjne budynków o około dziewięć procent. To są szpitale, których wartość wzrasta o siedem i pół procent, ale najważniejsza rzecz, o której też mówiłam w trakcie panelu, to jest to, że zachorowalność na choroby takie jak grypa, astma, bóle głowy u pacjentów, którzy są w tych szpitalach, zmniejsza się o do osiemdziesięciu siedmiu procent. Więc to są takie dane, które powinny przekonywać, że to jest właśnie ten pożądany kierunek.
Przede wszystkim w ochronie zdrowia i to też wynika z liczenia śladu węglowego, który w LUX MED podjęliśmy. Najwięcej emisji gazów cieplarnianych jest z ogrzewania oraz z prądu, czyli elektryczność. I właśnie w tym zakresie będziemy planowali podjąć działania, żeby emisje zmniejszyć, czyli będą to różnego rodzaju przedsięwzięcia związane z dostosowaniem budynków do, do tego, żeby były, żeby pochłaniały mniej energii.
Jest mnóstwo technologii, które mogą nam pomóc w budowaniu zielonej transformacji dla ochrony zdrowia, między innymi technologie cyfrowe. Jak się okazuje, technologie cyfrowe mogą częściowo zastąpić wizyty chociażby tradycyjne, czyli tak zwana telemedycyna. Jak się okazuje, według statystyk brytyjskiej służby zdrowia tradycyjne wizyty powodują, że ślad węglowy w systemie brytyjskim to jest około dwudziestu pięciu do trzydziestu megaton, czyli około trzydziestu milionów ton C O dwa. Rozwiązania telemedyczne mogą właśnie dać ten pozytywny impact dla ochrony zdrowia i zmniejszyć zanieczyszczenie środowiska. Kolejne rzeczy to są typowe urządzenia medyczne, które mogą być bądź nie są proekologiczne. Teraz coraz częściej zaczyna się tworzyć systemy i rozwiązania medyczne w oparciu o ekodesign, czyli z myślą o tym, że to urządzenie ma być bardziej przyjazne w stosunku i do środowiska, do pacjenta, do personelu medycznego. To jest właśnie również jakby kierunek, w którym powinna się zmieniać ochrona zdrowia, żeby widzieć te i promować te rozwiązania, które są właśnie stworzone zgodnie z ideą ekodesignu i posiadają ekopaszporty.